Ok, chyba już jestem wystarczająco nasmarowana tym smalcem. Średnio mi się sprawdza. Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Mam przed sobą masę kosmetyków od Fenty Beauty. A to dlatego, że dzisiaj spróbuję zmalować całą twarz właśnie kosmetykami jednej marki i to właśnie będzie Fenty Beauty. Jeżeli chodzi o takie droższe marki, to właśnie Fenty Beauty u mnie chyba jest na podium. Myślę, że takim głównym powodem, dla którego uwielbiam Fenty Beauty, jest po prostu sama Rihanna. Rihanna, która jest dosłownie królową, nie tyle królową śpiewania, ale królową biznesu. Ona stworzyła tak naprawdę taki empire, jakby to po polsku nazwać? Dosłownie stworzyła imperium sygnowane swoim nazwiskiem. Ona jest dla mnie taką ogromną inspiracją właśnie jeżeli chodzi i o biznes, i o swoje ciało, i o swoją tak jakby osobowość, i o swoją pewność siebie. Jest wiele rzeczy, którymi mnie inspiruje, także zdecydowanie Fenty to jest taka marka, którą ja po prostu uwielbiam, ale z drugiej strony muszę Wam powiedzieć, że jednak znajdują się tutaj takie produkty, które niekoniecznie mi się sprawdziły. I oczywiście malując się będę Wam o tym wszystkim mówić i myślę, że bez zbędnego gadania możemy zaczynać. Oczywiście subskrybujcie mój kanał. Pokazuję łapki w górę i mówię subskrybujcie mój kanał. Dajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zbliżamy się, uwaga, do 90 tysięcy, także myślę, że to jest zdecydowanie dobry moment, żeby mnie zasubskrybować, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Będę bardzo, bardzo wdzięczna i szczególnie łapki w górę bardzo mi pomogą. Także zaczynamy. Makijaż zacznę od bazy. Jak możecie zobaczyć, ja mam trzy bazy z Fenty. Powiem Wam szczerze, że tej najnowszej, matującej jeszcze nie używałam. I chyba na razie nie chcę jej jeszcze używać, dlatego że ja ostatnio właśnie lubię taki bardziej nawilżony look. Ta pierwsza baza od Fenty jest również fantastyczna, też daje takie lekkie nawilżenie, ale zdecydowanie mój faworyt ostatnio, zresztą jak możecie zobaczyć, ponieważ no już została mi 1/3 tylko tego primera. Dzisiaj właśnie tej bazy użyję. I właśnie jeżeli chodzi ogólnie o moje wszystkie bazy, jakie mam, to rzeczywiście naprawdę bardzo często po prostu sięgam po tę z Fenty Beauty. Ona po prostu oprócz tego, że daje mi takie fajne nawilżenie, to jeszcze daje takie mocne wygładzenie i takie wypełnienie porów. Po bazie czas na podkład i ja dzisiaj zmieszam te dwa podkłady, zarówno ten matujący, jak i ten nawilżający razem. One we dwójkę po prostu dają tak przepiękny efekt, że no ja je uwielbiam. Mój odcień to jest 140 i zarówno ten matujący, jak i ten nawilżający, także biorę się do roboty. Wzięłam tak dwie pompki tego matującego i wezmę do tego, dołożę jedną pompkę, może też dwie?
Dobra. Rozmieszam sobie najpierw te podkłady tutaj na ręku, tak aby wszystko wyglądało idealnie. Zobaczcie na ten kolor. Przepiękny, żółciutki. I muszę Wam powiedzieć, że ten podkład matujący, on ciemnieje troszkę, także bierzcie to pod uwagę. Jeżeli chodzi o gąbeczkę, to również użyję tej z Fenty Beauty. I słuchajcie, ta gąbka, zobaczcie, ona ma taki kształt skośny. Ta gąbka jest po prostu rewelacyjna. Ja na początku, jak zobaczyłam, że w ogóle Fenty wychodzi ze swoją gąbką, myślę sobie, nie no po co, przecież jest tyle gąbek, jakby jaki jest sens? Czy Wy widzicie to krycie? Mhm. Jaki jest sens jeszcze robienia dodatkowej gąbki? I tak naprawdę sama gąbki nie kupiłam, dlatego że w ogóle pamiętam, jeszcze byłam w Londynie, jak Fenty dopiero, że tak powiem, miało swój początek. Pojechałam sobie do Harvey Nichols, stałam w kolejce chyba z pół godziny, żeby wejść do tego Fenty Beauty. Pamiętam, że kupiłam wtedy podkład, dobrałam sobie podkład właśnie odcień 140 i też kupiłam błyszczyk do ust. Ale gąbeczki sobie nie kupiłam, dopiero po jakimś czasie dostałam gąbeczkę od Fenty. W ogóle większość tych kosmetyków tutaj od Fenty, ja od nich po prostu dostałam. Jako że jestem na ich liście PR, za co po prostu też dziękuję Bogu. Natomiast też muszę Wam powiedzieć, że Fenty, mimo tego, że oni sami mi większość tych swoich produktów wysyłają, to też w momencie, gdy jakby albo mi czegoś nie wyślą, albo ja wcześniej zobaczę ten produkt, zanim oni zdążą mi wysłać i sobie myślę, kurde, muszę to mieć, to ja jestem w stanie dosłownie pójść do Sephory i sama sobie kupić, wiedząc, że możliwe, że oni mi ten produkt sami wyślą. Naprawdę, ja po prostu uwielbiam. Muszę troszkę szybciej pracować, mniej gadać. Ten podkład matujący, on bardzo szybko zastyga. On jest taki, że naprawdę bardzo szybko trzeba z nim pracować, ponieważ on po prostu jak już zastygnie, to dosłownie nie ruszy Wam się z twarzy przez cały dzień. Ale ja też zauważyłam, że właśnie ten podkład matujący, on ma to do siebie, że z każdą godziną wygląda coraz lepiej i coraz lepiej i to jest tak naprawdę niesamowite. Podkład już nałożony, przejdę teraz do korektora i korektor ja mam w odcieniu 130 i muszę Wam powiedzieć, że właśnie korektor to jest ten produkt, który średnio mi się sprawdza. Jest po prostu bardzo gęsty i mam też wrażenie, że się troszkę tak ciastkuje na tej skórze, także nie używam go bardzo często. I do rozblendowania korektora użyję takiej małej gąbeczki. Słuchajcie, ja tej małej gąbeczki jeszcze w ogóle nie używałam, ale a propos w ogóle gąbeczek, bo zaczęłam temat gąbeczek, ale chyba go nie dokończyłam. Te gąbeczki są tak mięciutkie, są tak przyjemne, że one po prostu jak taka chmurka, że tak powiem, dotykają tej twarzy i wszystko pięknie rozprowadzają, rozblendowują. Także moim zdaniem naprawdę, jeżeli chcecie sobie wypróbować gąbeczki z Fenty, to zdecydowanie polecam. Moim zdaniem one są jeszcze lepsze niż Beauty Blendery. To znaczy w ogóle, powiem Wam szczerze, że jak tak i testuję, i testuję coraz więcej tych gąbek, to dochodzę do wniosku, że ten klasyczny Beauty Blender wcale nie jest moją ulubioną gąbeczką.
Bez kitu, naprawdę, muszę Wam to przyznać. Zdecydowanie gąbka z Fenty Beauty o wiele fajniej mi się sprawdza, ale też na przykład gąbeczki z Blended są nieziemskie. I wiecie co, nawet teraz jak patrzę na ten korektor, no to właśnie po prostu nie podoba mi się, jak on wygląda. Bardzo odznaczają się moje zmarszczki, których tak naprawdę nigdy nie widać. Serio, ja zawsze mam tutaj bardzo gładko, a po tym korektorze zawsze mi się troszkę taki cake robi, takie ciasteczko. Ale za to puder uwielbiam, uwielbiam puder z Fenty. Natomiast właśnie połączenie tego pudru z tym korektorem to już w ogóle no, coś tam, coś tam nie gra. Puder, jaki ja użyję, jest w odcieniu Butter i jest to właśnie taki masełkowy kolor. I na razie puder użyłam tylko w tej środkowej części twarzy, a to dlatego, że przejdziemy do kremowych produktów, a jak wiecie, kremowe, potem pudrowe, dlatego oprócz tutaj tej środkowej części twarzy nigdzie pudru na razie nie dawałam. Jeżeli chodzi o kremowe produkty, to mam zarówno te Match Sticky od Fenty i oczywiście mam też słynny bronzer w odcieniu Amber. Ja go uwielbiam, generalnie kolorystycznie jest genialny, ale też właśnie bardzo łatwo się rozprowadza. Ale też muszę Wam powiedzieć, że mam jeden taki problem z nim, że on jakby nie zastyga po jakimś czasie i rzeczywiście po tych kilku godzinach on jest w stanie dalej się przemieszczać, szczególnie jeżeli go nie zabezpieczycie jakimś pudrowym produktem. I to samo mam z tym samym produktem, tylko w tej wersji takiej kremowej, tylko już ten produkt jest w innym odcieniu, ponieważ on jest w odcieniu Butter Biscuit i on wygląda tak. Tutaj jest Amber z jednej strony, a tu z drugiej strony jest ten Butter Biscuit. Jak możecie zobaczyć, Amber jest chłodniejszy, ten Butter Biscuit jest troszkę cieplejszy. Jeżeli chodzi o ten bronzer w sztyfcie, ja jego lubię sobie najpierw na ręku tak rozgrzać. On wtedy bardzo jest taki plastyczny i bardzo łatwy w aplikacji. I biorę tę dupkę od gąbeczki, dosłownie przejeżdżam, zabierając wszystko z ręki. Przechodzę tutaj. Czy Wy widzicie, jaki naturalny efekt dał ten produkt? Ok, jeżeli chodzi o ten drugi produkt, to użyję go jedynie odrobinę, tak aby delikatnie ocieplić troszkę to konturowanie. I tutaj do tego Rihanna stworzyła specjalny pędzel i to jest pędzel numer 125 i on właśnie tak bardzo fajnie daje taki airbrush effect, czyli właśnie taki bardzo rozblendowany, bardzo taki wygładzony ten efekt.
Zobaczcie, przepięknie to wygląda. Ale właśnie jeżeli chodzi o pracę z pędzlem, no to rzeczywiście tutaj trzeba troszkę chwilę dłużej, że tak powiem, popracować. I zobaczcie, ja w tym momencie nie skupiam się tylko na tym jednym punkcie tutaj, tylko tym pędzlem tak rozprowadzam ten produkt, żeby on tutaj wyglądał jak najbardziej naturalnie. Jeżeli chodzi o kremowe produkty, to Fenty stworzyło coś jeszcze. Stworzyło kremowe róże. I słuchajcie, te produkty to tak naprawdę jest nowość, jedna z tych nowości, z tych ostatnich produktów. Ja jeszcze nawet nie miałam okazji wszystkich tych kolorów używać, dopiero bez kitu. Już Wam pokazuję. Zdążyłam użyć jednego, z którym się akurat bardzo polubiłam. Natomiast mam tutaj jeszcze takie kolory, które nigdy przeze mnie nie były użyte, ale myślę, że dzisiaj to jest dobry trop, aby spróbować czegoś innego niż to, co do tej pory używałam. I słuchajcie, wiecie, który mnie kusi? Ten fiolet. Ja nie wiem, jak to będzie wyglądało na skórze, ale myślę, że po prostu warto spróbować. Z jakiegoś powodu Rihanna stworzyła taki fioletowy róż. W ogóle też muszę Wam powiedzieć, że ilość tych produktów, jakie ja tu mam, właśnie tak jak mogliście zobaczyć te róże chociażby, albo mam na przykład też wiele różnych produktów do ust, których nie wszystkie będę używała. Mam nadzieję, że wiecie, do czego dążę, a mianowicie do rozdania. Słuchajcie, właśnie w tym filmie przygotowałam dla Was takie mini rozdanie właśnie z produktami od Fenty. Tutaj możecie zobaczyć, co jest do wygrania, jeżeli chodzi o zasady tego konkursu. To dajcie łapkę w górę, w komentarzu napiszcie, jaki produkt z Fenty najbardziej lubicie albo jaki najbardziej chciałybyście wypróbować, co Was tak naprawdę najbardziej kusi, jeżeli chodzi o Fenty Beauty, i napiszcie swoją nazwę na Instagramie, tak abym mogła się z Wami skontaktować. Oczywiście trzeba też subskrybować mój kanał przede wszystkim i będzie taki dodatkowy plusik, jak mnie zaobserwujecie na Instagramie, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I tak naprawdę to jest tyle. A ja w przeciągu 2 tygodni ogłoszę wyniki tego rozdania tutaj w komentarzu na dole. Ok, biorę ten fiolet, on się nazywa Drama Class. Z tego, co widziałam, Riri mówiła, że wcale nie jest tak bardzo intensywny ten kolor, jak wygląda tu. To jest dziwne. Dziwnie się czuję, mając fiolet na twarzy. Dobra, może na ciemniejszych dziewczynach to lepiej wygląda. Nie wiem, ja po prostu u siebie tego nie czuję. Okej, troszkę to jakoś próbuję tutaj ogarnąć, ale widzicie tą linię? Wezmę teraz bronzer klasyczny w kamieniu i może nim uda mi się coś tutaj sprostować. Nie wygląda to teraz najlepiej, ale mam nadzieję, że później przy reszcie makijażu po prostu jakoś to się uzupełni w całość. Odejdźmy już od tej twarzy na chwilę, przejdźmy do brwi. I właśnie, produkt do brwi to jest ten produkt, który sama kupiłam. Ja wzięłam odcień kredki Ash Brown. I tak wygląda ta kredka do brwi. Z jednej strony, jak możecie zobaczyć, Jest końcówka kredki, a z drugiej strony jest taka szczoteczka. Śmiesznie to wygląda. Tak naprawdę w żadnym innym produkcie do brwi nigdy nie widziałam takiej szczoteczki. Taka szczoteczka, ona ma dużo gęstsze te włoski i, że tak powiem, one są dużo delikatniejsze niż takie na przykład o takie szczoteczki. Słuchajcie, ta kredka daje efekt takich brwi bardzo bushy. Zobaczcie, jak ona wygląda. Jeszcze właśnie przeczesana tą szczoteczką. Bardzo mi się podoba, jak one wyglądają i bardzo mi się podoba ten odcień. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o odcienie i tutaj zarówno podkłady i korektory i te wszystkie produkty do konturowania twarzy i tak dalej i właśnie kolory, odcienie tych róży i teraz odcienie właśnie kredek do brwi, Rihanna robi tak, żeby po prostu każda kobieta znalazła idealny produkt dla siebie, dopasowany właśnie kolorystycznie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o te kredki do brwi, to można znaleźć nawet rudą kredkę do brwi i można znaleźć też siwą kredkę do brwi. Ok, myślę, że przyszedł czas, aby przejść do makijażu oczu. Jeżeli chodzi o palety cieni, to mam tutaj aż 4 i tak właśnie się zastanawiam, w jakie ja kolory chcę pójść. Zacznę od tego jasnego brzoskwiniowego cienia. Mieszam tak naprawdę trzy te dolne cienie i aplikuję je w zewnętrzny kącik, o tak o, płaskim pędzelkiem. Natomiast biorę pędzelek puchaty i to wszystko rozblendowuję. Ok, tak wyglądają górne powieki i myślę, że na razie je zostawię mniej więcej w taki sposób. Natomiast jeżeli chodzi o dolną powiekę, to użyję właśnie tego morskiego. On w ogóle jest taki bardzo... To jest taka folia, powiedziałabym. Uuu, cute. Podoba mi się. Letnia wariacja. Podoba mi się bardzo. Serio, taki trochę naturalny efekt, ale z takim czymś, z taką lekką nutką spiciness. Mówię po angielsku, dlatego że czasem naprawdę ja mam problem taki, że czasem mi brakuje polskich słów w głowie. Jak mówię do Was spiciness, to ja nawet nie umiem sobie tego przetłumaczyć w głowie. Po prostu spiciness i tyle. Takiej, co, ostrości? Nie. Takiej, no spiciness. Po prostu spiciness. Jeżeli komuś z Was przeszkadza to, że tak dodaję takie angielskie słówka, no to sorry, ale po prostu mój mózg czasem bez kitu woli pracować po angielsku niż po polsku. Mam tutaj jeszcze taką białą kredkę od Fenty i spróbuję dodać ją troszkę właśnie na linię wodną. Myślę, że naturalnie od razu możemy przejść do maskary. Ja tę maskarę również kupiłam sama. W filmie z kosmetykami ostatnim z Biedronki pokazywałam Wam również tę maskarę. Ona z jednej strony, zobaczcie, jest taka szersza, natomiast z drugiej jest taka węższa. Mam wrażenie, że ta dłuższa część Ma na celu właśnie wydłużyć rzęsy, natomiast ta krótsza część ma na celu je tak zagęścić. I w ten sposób to wygląda. Jest całkiem nieźle. Muszę powiedzieć, że ona dosyć mocno brudzi wszystko dookoła. Zarówno na jednym, jak i na drugim oku mam coś gdzieś do wyczyszczenia. Tutaj jeszcze zaczekam, bo to jest jeszcze mokre lekko. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to najbardziej pasujący do mojej karnacji jest ten Lightning Dust i Fire Crystal. Tak ten rozświetlacz wygląda w środku. Ja mam nawet wrażenie, że on jest delikatnie za jasny. Natomiast pędzelek, którego do niego użyję, to jest jeden z moich ulubionych pędzelków w ogóle do rozświetlacza. On, zobaczcie, jest taki skośny i on tutaj idealnie pasuje, żeby, że tak powiem, zaaplikować ten rozświetlacz. I ja pomieszam te dwa odcienie. Mam jeszcze inny odcień, on się nazywa Afternoon Snack i Mohani. Dobra, jakoś to ogarnę. Pomieszam wszystkie cztery. Teraz mi się jeszcze przypomniało, że ja nie przypudrowałam przecież czoła ani brody. Okej, co nam jeszcze zostało? Chyba tak naprawdę usta i mgiełka. Może zacznę od mgiełki, a na koniec nałożymy coś na usta. W ogóle ta mgiełka, uwielbiam ją. Ona daje tak delikatną tą mgiełkę, jest tak rozproszona, tak bardzo taka delikatniutka, na takie minimalne drobinki, jest po prostu genialna, taka bardzo odświeżająca. Nie no, ja się nigdy wcześniej z czymś takim nie spotkałam. Jakby to porównać na przykład do tej mgiełki z Lidla, ja nie wiem, tamto to mogłoby pożar ugasić, a to mogłoby orzeźwić w taki bardzo upalny dzień. Boskie. To jest po prostu boskie. Ja mogłabym cały dzień się tak pryskać. Aż normalnie zobaczcie, ile ja już jej zużyłam. Połowa. Połowa. Jeżeli chodzi o usta, to pomyślałam, że mogę nałożyć coś z nowości, ponieważ mam tutaj takie nowe, to są takie balsamiki, takie pomadeczki. Wczoraj właśnie używałam tej nudziakowej i ona wygląda tak. Tak myślę, może ją nałożę, ale chciałabym też trochę innych odcieni spróbować. Znajduje się też tutaj między innymi taki bezbarwny odcień, ale też taki troszkę ciemniejszy nudziak bez drobin. A nie, on chyba też ma drobinę, ale jest delikatnie ciemniejszy. Tak, on chyba tutaj będzie pasował pięknie, chociaż mam wrażenie, że tutaj wszystkie kolory by pasowały bardzo dobrze. Mam ochotę dołożyć troszkę tego jaśniejszego też tutaj na środek. Mega, podoba mi się bardzo. I wydaje mi się, że mogę już powiedzieć, że tak prezentuje się skończony makijaż. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba. W ogóle dajcie mi znać. A! Nie! Nie! Nie!
To nie jest koniec. Mam coś jeszcze specjalnego, a mianowicie Body Lava. I jest to produkt do ciała, do nóg, do ramion, tak naprawdę do wszystkiego. I jeżeli chodzi o ten produkt Body Lava, on jest taki bardzo oleisty. Generalnie mam wrażenie, że on fajnie się sprawdzi właśnie na plaży, przy wodzie, nie wiem, na jakimś basenie albo coś takiego, bo rzeczywiście jest on, oprócz tego, że jest intensywny, ale też jest właśnie taki mocno oleisty i mocno lepiący. Delikatnie, dosłownie minimalną ilość trzeba tego brać, dlatego że naprawdę, jeżeli dacie za dużo, to po prostu będziecie jak wyolejowane dosłownie. Będziecie wyolejowane. Natomiast przy małej ilości to bardzo fajnie też nawilża skórę. Na ramiona zdecydowanie kozak. Ja zrobię to w stylu Riri, mianowicie. Wait, to nie koniec. <laughs> Kurna, nie mogę z siebie. Nie, no po prostu trzeba te ramionka tutaj też. Ta sukienka jest w ogóle idealna, żeby tak sobie ramionka posmarować. Widzicie, jak to pięknie odbija światło, ale tak jak mówię, jest to taka oleista formuła. Nie wiem, ile ja tutaj tego nawaliłam. Z 6 pompek. Okej, chyba już jestem wystarczająco nasmarowana tym smalcem. I właśnie w tym momencie myślę, że mogę już się z Wami pożegnać. Dajcie mi znać oczywiście, jak podoba Wam się ten makijaż. W ogóle, które z tych produktów uważacie za najfajniejsze, czy w ogóle macie jakieś produkty z Fenty Beauty, czy zamierzacie mieć. Ja, tak jak Wam mówię, Fenty, moim zdaniem, w ogóle zobaczcie, jak ja mam ręce teraz. Moim zdaniem jedna z lepszych tych wysokopółkowych, tych powiedzmy dostępnych w Sephorze kosmetyków, marek. Jedna z moich ulubionych tak naprawdę. W ogóle też miałam okazję i być na kilku eventach Fenty i w ogóle poznać makijażystę Rihanny i tak naprawdę ten cały klimat, ten cały vibe, to jest wszystko tak świetne, tak idealnie po prostu dopasowane do siebie. Widać, że ta marka ma taki swój charakter, ma taki swój vibe. Makijażysta Rihanny właśnie mówił nam, że Rihanna tak naprawdę pracuje przy tworzeniu wszystkich tych kosmetyków. Ona tak naprawdę ma wgląd w to wszystko i jakby to są jej kosmetyki. Ona rzeczywiście nad nimi pracuje, je testuje i jakby to mi się najbardziej podoba, mimo że ona jest na pewno jest zapracowana i po prostu ma multum hajsu, że mogłaby tak naprawdę powiedzieć: ty rób to, ty rób to, ty rób tamto, ja się w to w ogóle nie mieszam. Tak ona właśnie się w to miesza i moim zdaniem to jest sztos. Serio. Uwielbiam Riri. Zakończmy na tym. Dajcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Dajcie łapkę, jeżeli właśnie podobał Wam się ten film, jeżeli lubicie Riri. My się widzimy już w następnym filmie. Buziaki. Mua! I przypominam Wam oczywiście jeszcze o rozdaniu. Pa, pa.